Dobra, a ja dalej jestem w lesie.
No ja też jestem w lesie.
Może się spotkamy, kurwa. Może się spotkamy. Dobra, mam to. Brakuje mi ta wajcha, tak? Tu znowu mam drzwi zamknięte. Czemu? Kamerson.
Pokazuje mi H P od żołnierza, którego kurwa ja nie mam w ogóle w zasięgu mojej broni.
Daj filmy. To nie ten film.
Czyżby ten gościu miał kamuflaż tak jak ja? Nie pierdol, bo mi rozdupi ryj. Ej, tu ktoś jest.
Wskazówka, okruszka chleba, zagrożenia, zabójstwo przyjaciela, pochówek, maszyna.
Ale mu zajebałem na leżąco. Wow! Ale dostałem liścia skądś. Ale jak?
To.
Ale mi ktoś zajebał.
To nie to.
Aż mi się zaczęło ciężko oddychać.
Maszyna, pochówek. Kurwa, gdzie to było?
Kolego, zdejmij na chwilę tą maskę. O. Skąd on mi zajebał? Poszukiwanie, jeszcze minutę jestem poszukiwany. Ale skąd?
Właśnie.
Ej, to jest przejebane, że w tej grze nie zaznaczy ci przeciwnika i chuj, szukaj tego, nie? Oni latają z tobą po całym lesie, kurwa, teraz.
Dobra, skoro jesteśmy tu, potrzebujemy tą wajchę, tak?
Ej!
Skąd my tą wajchę weźmiemy? Chyba że, chyba że...
Tu jesteś! On kurwa był czterdzieści metrów ode mnie! On do mnie przyszedł, jebaniec, i to całym tyłem budynków, nie? Ty jebana cwana kurwo. Te tatuś opierdolił, kurwa, równo. Ale nie mam pewności, czy ty byłeś ostatni.
Kurwa, i nie ma tej wajchy jebanej.
O, tu jakiś kolega leży. Kolego, co ty tu masz? Dawaj to, to, to i to też zabieram od ciebie, bo jesteś cfelem. Ile tu jest rzeczy do wzięcia. Ja pierdolę.
Anyone!
Nie wiem, czy do końca to jest dobry pomysł.
Dobra, pieseł.
Pierdolisz. Znalazłem karabin z zamkiem biometrycznym.
Czekaj, tam jest sawmill, tam jest camp A.
<laughs> Butelkę alkoholu znalazł.
O.
Ej, czyżby to był? Nie. A już myślałem.
Chodź, Bullet, jademy dalej.
Kurde, dobry taki ten noktowizor w tym. W lesie to to pomaga niesamowicie.
Ale jedź do przodu.
Stick to the light, buddy. Should be safer this way. Let's go, Bullet.
Let's go, Bullet. O. Tu się światełko świeci ładnie i spoko. Bullet, nie strasz mnie. We are here, okej.
Ale nie ma opcji zabierz to, kurwa. Dobra, to teraz co?
Jaki tu jest klimat?
Teraz...
Przecież to sama muzyka robi taki klimat, że mi zaraz się coś gdzieś schowa.
Tu są stare dokumenty, ja? Okej, a to jest bunkier zero zero siedem. Ja wiem, że w tym bunkrze nie.
Co to bunkier Jamesa Bonda, kurwa?
Nie wiem, ale ja wiem, że ten bunkier to będzie rzeź.
Dobra, Bullet, wydupiamy stąd.
Jump up.
W stole warsztatowym, okej, co to jest? Pułapki, narzędzia konstrukcyjne, modyfikatory środowiska. Coś tam konstrukcyjne i to jest co to jest? Kuchenka, warsztat polowy, zaawansowany warsztat. Pozwala modyfikować przebudowaną wcześniej broń. No dobra, ale to ja nie mogę tutaj, kurwa.
Getting off, buddy.
<sighs> Ty, kumasz, że w tym miejscu, gdzie mi się wczoraj te światła po, pogasiły, ne?
No.
Teraz mi się te światła świecą.
Zajebiście.
No, zajebiście też spada tu wszystko, kurwa, tu gałęzie strzelają, wszystko jest... Klimat zajebisty. Dobra, latarnie się świecą, to idziemy tam. Jak chuj. Dobra, latarnie się świeciły. Ale nic się nie dzieje. Dobra, Bullet.
Ale po co to tutaj jest?
Pogłaskaj pieska. Moment, ustawienia tą muzykę muszę trochę ściszyć, bo jednak jest za głośno.
Good dog.
O. Pogłaszcz buletka. Idziemy dalej. Jebany las.
Dobra, jest tu coś? To się to zdupiło, dobra. To się to zdupiło. Tu jest to. O, tajemnica kabli. Czy dalej są te kable tak kurwa na winklu? Czy teraz nie widzę żadnych kabli? Nie, są dalej.
Hmm. Co to jest? To jest jakieś gówno.
Bullet!
Osiemnasta godzina.
Come here, boy. Come on, look around, boy.
No szukaj, szukaj, szukaj.
Oh, you got nothing?
Dobra, czyli nic. Ale możemy iść. Tu.
A to jest zwykły. A to jest mój z sketchami, dobra.
Heel!
Wszystko wiem. Hopa. Idziemy po te dokumenty może i...
Zapuszczam się głębiej w las. Ja nie wiem, czy to jest kurwa dobry pomysł. Na pewno nie jest dobry pomysł.
Nie wiem. Nie wiem, ale jak ja idę dalej, a mi się pokazuje zapisywanie w lesie.
To już nie jest... Yy... Co ty dupisz?
Siul spod skrzyni.
Tam możemy iść.
Jesteś w bezpiecznym miejscu. O! Na tym by mi zależało.
Pięknie. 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 Pięknie.
Tu, tu. Bullet, dawaj, bo znalazłem jakąś kurwa drogę. Chciałem wiedzieć, dokąd ona prowadzi. Ona prowadzi do...
Jest ten piękny bunkier, nie?
zero zero Sieben?
Kurwa, kto wygląda tu? Mm. Przechodzące ciały to jest mało powiedziane, nie?
Mam to samo. Kurwa. Bullet, kręcimy się w koło znowu.
Karabin. Karabin przeładowany, ja.
To nie jest fajne, że my się kręcimy, kurwa, w kółko.
Bullet, seek.
Szukaj, może znajdziesz coś.
Ale się pospinałem teraz. Myślałem, że to gościu, a to lampa stoi. Pełno jakichś opiłków tu lata. O, drzwi się za mną.
No znowu mi psa pojebało. Znowu stoi w tym samym momencie.
Nie przejmuj się, mi w bunkrze latarka zgasła.
See if you can find something, buddy.
To jest fenomen. Teraz.
Co ci się stało?
Latarka mi zgasła w tym bunkrze.
O kurwa, nie masz baterii?
No, zanim on nie wymieni, to chwila minie.
Dobra, agregat łazi. Tu mamy drogę. Skakuj, Bullet, tniemy dalej.
Come on, buddy.
Dobyto trofeum pułapka na szczury.
Ej, nie tam! Co tu się odjebało, jak on nie miał tam jechać?
Coś zabrał, ale co? Dobra. Nic nie zabieraj, tylko dawaj to.
Pyk. Wywaliłem dzidę z zony.
A ja sobie jadę drezynką, pomykam sobie po dzielni. I znowu wróciłem do tego miejsca, ale chuj, jadę jeszcze jedno kółko.
Co mi przyniosłeś, kurwa koleś? Co ty przyniosłeś? Cztery chleby, ja.
To mam piekarnię okrot.
Masakra, kurwa, nie? Pierdolony cwel, udup jebany. Jebnąłbym go w ryj, kurwa. Ale karabin znalazłem drugi. To będę mógł mu go dać.
Come on, buddy.
W to.
Pu, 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 pu.
Rozpocznij konstruowanie.
Chodź, Bullet.
To jest kamo.
Czekaj.
A to jest poziom hałasu.
Moment, bo tam...
Kamuflaż. Teraz tak, tu bym potrzebował ulepszenie bazy, ekwipunek Igora.
Co ty tupisz? Nie, to jest niemożliwe. O nie, dobra, jednak. To mi się pojebało. Dobra, idziemy tam. Ja tu wrócę zaraz na bank, bo... Na bank. Nie przewiduję innej opcji.
<laughs> Fajne.
O, most! Kurwa. Wtedy my tego nie mieli. O, jest.
To bym chciał. To jest to, czego mi kurwa trzeba. Ale kurwa nie mam nadwyżki mocy. Ajajajajaj, będę na minusie, będę bez prądu. Ajajajajajajaj, co teraz? Zasilanie. Okej, okej, okej.
Kurwa, no przecież dostanę szału. Hmm.
Moc dwieście, a ten moc dwieście pięćdziesiąt. Wow, moc pięćset. O, a ten moc osiemset, ja. Super, kusie. Dawaj tego pierdolę sem moc pięćset, będę miał zapas, kurwa, nie? No i teraz mam prądu, kurwa, tyle, że no jakoś powietrze jest chujowa. Dobra, teraz tak, co ja chciałem najbardziej? To... Nie to. Ulepszenia bazy, narzędzia budowlane, nie tu. Eee, ekwipunek Igora, warsztat rusznikarski i... Nie, a tu coś chyba było, nie? Szlifierka przemysłowa i tu bym chciał wytwarzać wytrychy. Wytrychy? Wytrych. Wow. Oho, ho, ho, ho. Ale my teraz potrzebujemy coś, żeby oczyszczalnię powietrza jeszcze postawić jedną.
Mogę? No, mogę. O. Są dwie oczyszczalnie powietrza, to już lepiej. Ogólnie to mam na plusie, to mam na plusie. Tu mam plus, a to mam na zero. Mam dwa wytrychy teraz, kurwa, będzie lepiej. Teraz tak, uprawa ziół. Dzięki niej co dzień po otwarciu powrocie do bazy ekwipunku niewielka ilość ziół. O. Dzięki ziół, a to co to jest? Dzięki wieży co dzień po powrocie do bazy ekwipunku dodawana jest niewielka ilość żywności. I to jest to, co mnie najbardziej interesuje. To ciężko w tej grze o szamę. A tu są? Gdzie są te szafy? Tu były szafy, tu są. I tu jest alkohol. Ulubiony napój stalkerów. Poprawia nastrój i stan psychiki. O.
Czekaj, kurwa, no. Coś mi to kurwa nie gra teraz. Bullet, nazad. Gdzie ty jesteś, szmaciarzu? Chodź tu.
Część mechaniczna A K. Te A K bym dał temu kurwa ziomkowi. To dam tu. Filtry sobie zostawię, co to jest apteczka? Nie no, to jest, to musi być, to jest kurwa, to wypierdol, wytychy zostałem chleby. Kurwa, ja miałem, zaczynałem jak miałem jedną rację, mam dwadzieścia cztery przecinek siedem, nie? To wypierdol, to jest amunicja do czego? Do rewolwera, ta? Ale ja mam rewolwer. O, ale nie potrzebuję tego tutaj tyle, to wypierdol. To jest maść lecznicza, to ona się przydaje. Dobra, na razie tutaj wszystko. Tutaj mam... Ja pierdolę, jaki arsenał. Kurwa, bydlak jebany.
<laughs>
To wypierdol tu.
Let's go, Bullet.
Let's go, Bullet.
Ale, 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 ale to jest tak, to...
To daj tutaj. Te filtry daj tutaj. To daj tu. To daj tutaj. Ten karabin damy ziomkowi. Nie wiem, butelkę alkoholu chyba też mu mogę dać, nie wiem, zobaczymy. Lec przeciw coś tam. Amunicji to tu jest, ja pierdolę, nie? Ja do samej amunicji
Pierdolisz mi, ja mam grę zbugowaną, kumasz?
sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pocisków kurwa, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pocisków kurwa do tego rewolwera mam. <laughs> Okej. Dobra. Zdrowie neutralny, stan neutralny, psychiczny. Hmm, pokażę po... Mi nic nie potrzeba, kolego, tylko potrzeba tobie, kurwa. A co ci spadnie? Spostrzegawczość spadnie inteligencja, kurwa? A za co dostaniesz karabin? Aha, spostrzegawczość ci wzrośnie, ale spadnie inteligencja. Ale czekaj, a jak ja bym ci dołożył jakiś celowniczek do tego. To jest armor. O, mam, no, dobra. Tobie bym chciał dać...
Pierdolisz, ja mam grę zbugowaną tego Blair Witcha, kumasz? Na filmiku gościu tam, gdzie ten pies na molo stoi, znajmuje kurwa korek, a nie ma tego korka, tego bezpiecznika i co ino.
No, dobra.
W chuju mam to.
Luneta termowizyjna, luneta.
Się wkurwiłem teraz.